Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
A więc lecimy. Zaraz się sprawdzi, czy komu kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje.
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
Jest 6:39. Właśnie się zwodowałem nad wodą i dzisiaj popływam wreszcie za szczupakiem. Na szczupakach nie byłem już chyba ze 3 tygodnie, można powiedzieć. Tak to do tej pory cały czas chodziłem po małych strumyczkach za pstrągiem. No a chyba przyszedł już ten moment, że wypadałoby rzucić za tym majowym szczupakiem, zwłaszcza że jest tu już koniec maja. Dzisiaj głównie jerki, gumy, jerki pływające, jerki tonące. Będę zaczynał od płycizny. Później zobaczymy, co się dzieje na innych głębokościach. Wszystko wygląda jak na razie w porządku. Jedyne co to, że jest flauta. Nic na razie nie podwiewa wiaterku. No ale zobaczymy. Jest lekkie zachmurzenie, także może rybka nie będzie tak ostrożna i uda się coś wytargać. Siedzi rybka. Przy bardzo takim leniwym szarpaniu, że tak powiem. Silna rybeczka. Tutaj ma gdzie chodzić między tymi grążelami. Bardzo silna. Ona nie jest chyba jakaś mega duża, ale jest silna. Nie no, jest ładna. Ale Jest ładna. Byle nie pod łódź, nie w kotwicę. Ach, ależ mnie oszukała. Ależ mnie oszukała. Ładna rybeczka, ładna. I drugi raz. Nie spodziewałem się takiej silnotki. No i jest. Jest ładna. Ale silna, kurczę. Ładna będzie z 90, to może będzie. 80. 80, blisko 90 na pewno. Teraz trzeba ostrożnie, bo to przy pierwszej rybce zdobyć ukucia od dżerka to niemiło. O, ładna ryba, ładna rybka. Wrzucę ją zaraz do wody, niech sobie odpocznie i zrobimy zdjęcie. Najpierw pomiar. A, 86. O, taka ryba. Bardzo ładna.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Jest rybka. Co to jest? O, ładna. Też ładna rybka. O, ładna. Na bardzo małego dżerka. O, ładna rybka. Fajne, silne te rybska teraz. Idzie tak powoli jak kłoda. Może być również blisko 90. Może być więcej. Może być więcej.
A może być. O, pięknie. No to mi się podoba. Majowe szczupaki. Chce się aż łowić. Nie, chyba nie będzie więcej niż 90. Ale jest dobry fighter. Kolejny. Robi dużo hałasu. To powolne płynięcie przy łodzi. O, ładna rybka. Ładna rybka. Chodź, jak chcesz na tą stronę, to chodź. No, może być ładnie. No tutaj. Może być ładnie. Może być ładnie. Nie tak łatwo. Nie tak łatwo. Trzeba naprawdę się tutaj z nimi pomęczyć chwilkę. Ładnie idzie, może być. Może być naprawdę ładnie. O, łepek solidny. Łepek solidny. Wisi tylko na jednej kotwicy, także troszkę tutaj muszę się opamiętać i po prostu ją zmęczyć. Nic na siłę. O, no jest, jest, o, jest. Jest większa niż poprzednia, no na pewno jest większa. O, jest. Jest ładna, wam powiem. Jest już ładna locha, o jaka ciężka. Ładna, ciężka ryba. O, ach, to może być bardzo grubo. Zobaczcie, jaki piękny, duży pysk. Piękny pysk. Ach. Zmierzmy, no. 93 cm. Ale jest mega tłusta, jest naprawdę utyta ryba. Taka piękna. Taka utyta rybka. Ach. Super. No, wypuścimy się teraz. Piękny, duży pysk. Naprawdę. Takie majowe rybki to są. To jest coś.
A to jest zbir, na którego wzięła. Na małego jerkusia. Nawet te dwunastki z salmo pływające, powiem wam, haczyły mi tutaj w te grążele, a ten chodzi jeszcze płycej. On jest tu po przejściach już odmalowywany. On jest oczywiście z AliExpress. Łowiłem już nim, no mam go tfu, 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 oczywiście parę lat. I powiem wam, że nieraz przynosił dużą rybę. I w takich okolicznościach jak dzisiaj widać, no to jest dzień na niego. No i jest rybka kolejna, tym razem na gumkę. Rzuciłem na gumeczkę, bo na jerki nic i kolejna fajna rybka się melduje tu na jednym haku. I wydaje mi się, że też blisko 90. A zaraz zobaczymy, jeśli nam się uda. Ależ fajne, waleczne. O, ale tłuściutkie, ale one są dorodne teraz tutaj. Trzeba jej chwileczkę dać. Nawet nie mam rzuconej kotwicy, ale to dobrze, bo odprowadzi mnie troszeczkę z miejscówki, na którą teraz wpłynąłem. Piękne walczy, pięknie walczy rybka. Tak. Zobaczymy, można by podejście zrobić jakieś. No właśnie, o to chodzi. Że jednak tej siły im w ogóle nie brakuje. O, jak teraz, pani kochana? No jest, zameldowała się. Ładnie, ładnie. Na herring shada tym razem. No, kolejna ładna ryba. Kolejna ładna rybka. Tu mi się podoba. Już się wypięła. Już się wypięła. I 83. 83 centymetry. Siedzą na tej płyciźnie. No to jest coś wspaniałego. Fajne, silne ryby. Rewelacja.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Coś wzięło w trolu na płyciźnie na 1,7 metra. A, nieduża rybka.
Look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue
Ale jak zwykle waleczna. O, jaka skoczna.
fade away.
No nie taki zły znowu. 75 cm może być miał. A może lepiej? Coś ta woda dzisiaj pomniejsza. Nie, 70 taki z ładnym haczykiem jakimś. Ale silna ryba, silna. Dobra, chyba jej wystarczy. Albo nie. No chodź. Może teraz? No, ładna rybka. Jednak ładna. Coś dzisiaj nie mam oka do rozmiarów. No a tego malaska znowu. Taka ryba. A! No będzie, mi się wydaje, że z 80 centymetrów to będzie mieć już ją tutaj. Ło! 84. Ładna rybka. Ładna rybka. Długa, ładna rybki. Są naprawdę w super kondycji, fajnie wybarwione. Ledwo tylko ruszyłem. Ale ten jest znacznie mniejszy. Widać, trafiliśmy się znowu z tym małym jerkiem. No jeszcze będzie skok, no. Proszę. Ach, pięknie. O, też ładny. Nie taki jak przed chwilą, ale ładny.
O, walczak. Walczak jest. No chodź walczak. No ładna rybka. Też około 80. Też około 80. Zobaczcie, jak pięknie. Pięknie, normalnie pasuje im ten jerk dzisiaj bardzo. Ładnie zaczepiona. Bez problemów. Nie będziemy się fotografować, bo jesteś tak jak poprzedni twój kolega, także wracamy do wody. O. No słuchajcie, człowiek nie jest taki, co by nie ponarzekał. Przestały brać. Przestały brać niestety. Całkowicie się to skończyło. Mamy godzinę 13:17. Wyszło słońce, zrobiło się ciepło. I może jakbym tu jeszcze popływał troszeczkę na głębokiej wodzie, to może jeszcze coś tam bym złowił, ale chyba już mi się nie chce. Nie było niestety żadnych trzycyfrowych ryb, no ale były duże. Także popływałbym tu jeszcze troszkę na głębokiej wodzie, ale szczerze mówiąc chyba mi wystarczy, bo dzionek nie najgorszy. Tak spodziewałem się właśnie brań tylko od rana, bo robi się naprawdę bardzo, bardzo ciepło. Dzisiaj tak patrząc w pogodę miały być chyba dwa najcieplejsze dni jak dotąd. Także nie będę tutaj więcej właściwie nic czarował. Wydaje mi się, że kolejne brania, jak znam to jezioro, będą około godziny 18, 19, także na pewno całego dnia nie chce mi się tu spędzić. Dzionek jak najbardziej na plus. Także co? Będzie można teraz po wyprawie na szczupaka uderzyć na jakiegoś pstrąga wkrótce. Także dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie o łapce, dzwoneczku, subiku i do zobaczenia w przyszłym odcinku.